Paradoks wrażliwości polega na tym, że ludzie wrażliwi często wcale nie do końca chcą tacy być. Czyli wrażliwość zauważamy, jeżeli jest już przewrażliwieniem, jest już zbyt silnym odbieraniem bodźców i jest to odbieranie bodźców selektywnych. Dlatego nie nazywałbym przewrażliwienia wrażliwością i nie nazywałbym w ogóle, zastanowiłbym się nad, bardzo mocno nad tym, jeżeli ktoś mówi, że jest zbyt wrażliwy. Po prostu bardzo ostro selekcjonuje informacje i to często informacje, które mu nie do końca odpowiadają. Czyli nie czuje się w porządku. Gdyby się czuł bardzo dobrze z rzeczywistością, wcale by nie narzekał na to, że jest bardzo wrażliwy, bo ta wrażliwość tylko pomagałaby mu przeżywać jeszcze mocniej. Czy jesteś wrażliwy? Napisz poniżej.